Następną sprawą, którą trzeba jeszcze omówić, która jest też bardzo ważna, to są dokumenty, w których formatowanie tekstu jest trochę bardziej skomplikowane. Co to oznacza? Oznacza to, że na przykład w tekście są jakieś pasaże albo słowa podkreślone czy pogrubione na przykład, albo pisane innym pismem. No, czyli to oznacza, że to albo jest tam na przykład jakiś link w tekście do innych stron czy na internet. No i to oznacza, że ten Trados musi przy tłumaczeniu tego tekstu musimy wprowadzić tak zwane znaczniki do tego tekstu, żeby było jasne później, że dane słowo czy danych parę słów jest po prostu pisane innym pismem, czy dużym pismem, albo na przykład wyświetla się jako link. No i tutaj musimy się nauczyć również z tym pracować, czyli pokażę na następnym pliku, o co właściwie chodzi. Czyli znowu otwieramy Trados, otwieramy sobie dokument. No i ja sobie przygotowałem tutaj dokument taki sam jak przedtem, ale z tym, że formatowanie jest trochę zaawansowane w tym dokumencie, gdzie pojawiają się już znaczniki, czyli otwieram sobie ten plik, nazywa się przekład znaczniki. I znowu, tak jak przedtem, wybieram sobie kombinację. W moim przypadku jest to polski, czeski. I już mi tutaj widnieje pamięć, która została wytworzona, to ja wykorzystam tej samej pamięci. Wszystko jest dobrze zaznaczone. Włączam OK. No i teraz czekam, aż otworzy się mi dokument, który chcę tłumaczyć. No i widzimy tutaj jedną rzecz. A to mianowicie, jak żeśmy tłumaczyli zeszłym razem, to przetłumaczyliśmy pierwszy segment, a teraz widać, że pierwszy segment był nam tutaj automatycznie zaproponowany i zatwierdzony już, dlatego że to jest zupełnie taki sam segment i już żeśmy przetłumaczyli go i został on zapisany w pamięci tłumaczeń, czyli nie musimy już go w ogóle tłumaczyć. Spowodowało to to, że pamięć tłumaczeń była dołączona tutaj do tego pliku, czyli mamy to tutaj z głowy już. A w następnym segmencie, jak widać, są już jakieś zmiany. Widzimy tutaj, że w tekście są znaczniki, o których mówiłem wcześniej. One są zaznaczone na fioletowo i nasza praca polega na tym, żebyśmy przetłumaczyli to zdanie w taki sposób, aby słowo pomiędzy tymi znacznikami albo więcej słów po prostu było otoczone takimi samymi znakami w tekście przetłumaczonym, jak w tekście źródłowym. Jak to zrobić?
Po prostu przetłumaczymy całe, widzimy tutaj, że już przetłumaczymy całe to zdanie, ale my musimy wprowadzić znacznik. Widzimy tutaj 95%, że już w 95% było to zdanie przetłumaczone wcześniej, ale w 5% są jednak różnice, a te różnice to są właśnie te znaczniki, czyli to formatowanie, którego wcześniej nie było. Czyli jak wprowadzimy znaczniki takie same, jak są na lewo, na prawo. Wydaje się to być proste. Tworzy się to poprzez użycie skróta klawiaturowego Ctrl i przecinek. Czyli wstukujemy Ctrl przecinek. No i tutaj Trados proponuje nam pierwszy u góry znacznik, który jest tutaj, tutaj też jest, czyli wybieramy pierwszy, klikamy Enter. Pojawił nam się tutaj pierwszy znacznik. Z tym, że potrzebujemy mieć dwa za sobą, czyli tutaj znowu wybieramy miejsce na końcu tego pierwszego znacznika i wybieramy znowu Ctrl Enter i wprowadzamy drugi znacznik. Drugi znacznik był CSV, CSF, CSF, czyli wybieramy go i znowu Enter. No i mamy wszystkie znaczniki. Teraz jeszcze trzeba to słowo problemy wprowadzić, po prostu naciągnąć albo wpisać do środka pomiędzy te znaczniki. Dalszą kwestią jest zakończenie znaczników, dlatego że one są, ten znacznik i ten znacznik jest otwarty, oznacza to, że nie jest zamknięty i widzimy to, że tutaj jest jasno-fioletowy, to znaczy, że nie jest zamknięty, także musimy go też zamknąć, żeby było wszystko ok. I to robimy znowu Ctrl przecinkiem, Ctrl przecinek, no i wybieramy tutaj taki sam znacznik, jaki jest tutaj, czyli CSV, ten drugi, Enter i znowu Ctrl przecinek i wybieramy ten, który jest tutaj, będzie znowu i tu, i to jest znacznik field, wybieramy Enter. No i w tym i mamy wszystko tak, jak jest na lewo, jest na prawo, czyli problemy, słowo problemów, tutaj problemy, będzie widniało później w pliku, który eksportujemy, przetłumaczonym tak samo jak w pliku źródłowym. No i teraz tylko zatwierdzamy Ctrl Enter. Czyli znaczniki mamy takie samo na lewo jak na prawo. Tutaj jeżeli nie chcemy wprowadzać te znaczniki manualnie, czyli poprzez użycie skrótu Ctrl przecinek, możemy wykorzystać funkcji Ctrl Insert i w tym wypadku po prostu skopiujemy cały segment z lewa na prawo wraz z znacznikami, między którymi możemy później tylko wprowadzić słowo, które jest między tymi znacznikami.
No, to by było chyba wszystko do tych znaczników. Dalej już później robimy to, co żeśmy robili w zeszłym wypadku.